Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej wideo prezentacji. Dzisiaj chciałem przedstawić Państwu samochód, który już za chwileczkę trafi do naszej oferty, a mianowicie B M W trzy G T. Samochód został wyprodukowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Silnik to dwulitrowy diesel o mocy stu dziewięćdziesięciu koni, sprzężony z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem cztery na cztery, czyli napędem X-Drive. Auto w bardzo bogatej wersji wyposażenia, skonfigurowane, e, na ponad trzysta tysięcy złotych, także jest praktycznie wszystko. Pełna lista wyposażenia będzie dostępna, e, w opisie ogłoszenia. Auto całe w oryginalnym lakierze, serwisowane tylko i wyłącznie, e, w autoryzowanej stacji obsługi B M W. Samochód jeszcze jest, jest na gwarancji przez rok czasu, także do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bez limitu kilometrów. Przepiękny kolor, zarezerwowany tylko i wyłącznie dla wersji M Sport, gdyż jest to wersja M Sport, jeżeli chodzi o wyposażenie, czyli tak zwany M-pakiet, zarówno wewnątrz, jak i z zewnątrz. Kilka tysięcy temu auto miało wykonany duży przegląd, zostały wykonane, zostały wymienione oleje, filtry, e, tarcze, klocki hamulcowe, a także opony, także mają Państwo przez najbliższe trzydzieści tysięcy kompletny spokój. Przebieg, pewnie nie wspomniałem, sto trzynaście tysięcy kilometrów. Auto nie posiada żadnych większych rys, zadrapań. Jest w stanie fenomenalnym. Oczywiście światła pełen L E D, system Connect Drive, światła przeciwmgielne, dziewiętnastocalowe felgi, tak jak już mówiłem, nowe tarcze, klocki, nowe opony marki Continental, kamera trzysta sześćdziesiąt, szyby wszystkie w aucie są fabryczne, przepiękny niebieski kolor, fabrycznie przyciemnione szyby, oczywiście czujniki parkowania z przodu, czujniki parkowania z tyłu, kamery trzysta sześćdziesiąt, tak jak wspomniałem, ta lotka, ona się zamyka, się otwiera, bagażnik w pełnym automacie. Przejdziemy do wnętrza. Sportowe fotele skórzane z przyszyciem niebieską nitką. Wygląda to naprawdę fenomenalnie. Wirtualne zegary, duża nawigacja. No, za chwileczkę wszystko Państwu przedstawię. Oczywiście wszystkie elektryczne szyby, lusterka. Z tyłu mnóstwo miejsca. Naprawdę konstruktorzy tego auta wykazali się pomysłowością, gdyż miejsca jest bardzo, bardzo dużo, na pewno duże, więcej niż w B M W serii pięć. Automatyczna klapa. Światło oczywiście pełen L E D, zarówno z tyłu, jak i z przodu. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka również składane. Tutaj mamy przycisk do chowania tego spoilera. O.
To wygląda, chowa się i wyjeżdża. Tutaj elektryczne pompowanie boczków. Lędźwiowy odcinek również jest guziczkiem sterowany. Przepiękna trójramienna kierownica. A tu wyposażone we wszystkie możliwe systemy. Aktywny tempomat, asystent pasa ruchu, asystent kolizyjny, zbliżeniowy, ochrony pieszych. Tak jak już mówiłem, wszystko będzie wypisane w treści ogłoszenia. Dokładny przebieg sto trzynaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć kilometrów. A to oczywiście posiada nawigację z mapami całej Europy. Tutaj w nagraniu widzę, że Państwu przeskakuje obraz, natomiast no to jest, yy, wszystko jest jakby ok. To tylko i widocznie jest widoczne, tylko, tylko jest to widoczne na filmie. Tutaj mamy kamerę trzysta sześćdziesiąt, którą możemy sobie włączyć. Z różnych stron możemy sobie widzieć, e, auta. Czujniki parkowania, przełączalność, m, systemów, można sport, wtedy in-, inny jest układ kierowniczy, wyżej kręci skrzynia. Można również w Eco Pro. Teraz była ustawiona na komforcie, a także Sport Plus, czyli wyłącza nam się trakcja i można troszkę się pobawić. Fotochromatyczne lusterko wsteczne, fotochromatyczne lusterka boczne. Tutaj te trójkąciki to są, e, czujniki martwego pola. Czarna, fenomenalna podsufitka, pięknie komponuje się z całym wnętrzem. Oczywiście dwustrefowy klimatronik, podgrzewanie foteli. System Connect Drive. Wejdziemy tutaj w mój pojazd, e, status pojazdu, olej silnikowy, płyn hamulcowy, to wszystko, e, jest do wymiany dopiero za jakiś czas. Gdyż tak jak mówiłem, było niedawno serwis, dokładnie przy stu ośmiu tysiącach. A to serwisowane tylko i wyłącznie w motoryzowanych stacji obsługi B M W. Automatyczne światła, to jest świetna sprawa. Gdy zbliża nam się auto, jest na przykład ciemno, jedziemy na światła drogowych, automatycznie się wyłączają, mijamy auto, automatycznie się włączają. Także podsumowując, B M W trzysta trójka G T z silnikiem dwulitrowym, dieslu sto dziewięćdziesiąt koni, automatyczna skrzynia biegów, napęd X-Drive, czyli napęd cztery na cztery, dwa tysiące dziewiętnasty rok, sto trzynaście tysięcy kilometrów, auto całe w oryginalnym lakierze, z gwarancją jeszcze przez rok czasu w motoryzowanej stacji B M W, bez limitu kilometrów. Skonfigurowane na kwotę ponad trzystu tysięcy złotych, także jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze auto skonfigurowane. Na samochód wystawiamy fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, dlatego istnieje możliwość uzyskania leasingu. Bardzo chętnie Państwu pomożemy, aby był na dobrych warunkach.
Jeżeli mieli Państwo jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu. Posiadamy stronę internetową w w w kropka używany pewniak kropka p l. Mogą nas również Państwo znaleźć na Facebooku pod adresem, wystarczy w wyszukiwarce pisać Używany Pewniak, a także na Otomoto pod adresem używany pewniak kropka otomoto kropka p l. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.